Cześć.
Cześć, witajcie. W tym kolejnym filmie opowiadamy o kolejnych warsztatach, które będziemy dla Was prowadzić i padło na warsztaty tak zwane duże tantryczne pod tytułem
Tantra dla zakompleksionych.
A odbędą się one chyba w dniach od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego września.
Na pewno we wrześniu.
Na pewno tak. I chcieliśmy trochę Wam opowiedzieć o tych warsztatach i o tym, że może ten tytuł trochę być zwodniczy, trochę na wyrost. A dlaczego?
A dlatego, że chcieliśmy tak trochę bardziej dobitnie, dosadnie, dlatego jest dla tych zakompleksionych, ale to jest warsztat także dla tych, którzy są na początku swojej drogi, albo dla tych, którzy są nie do końca pewni, albo dla tych, którzy są odrobinę nieśmiali. I ten warsztat będzie takim trochę wprowadzeniem w ten świat tantry, ale także trochę będzie to warsztat dla umysłów ścisłych. A dlaczego to już powiesz ty, co?
Dlatego, że na tych warsztatach będziemy tak um, prostymi sposobami, prostymi metodami pokazywać te podstawowe techniki tantryczne. I może się wydawać trochę niespójne. Tutaj wymieniliśmy kompleksy, wymieniliśmy umysły ścisłe. Czemu umysł ścisły to kompleksy? Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że, że
Że nie trzeba w to wierzyć jak w religię, tak? Że nie każdy musi być nie wiadomo jak uduchowiony, że to musi być nie wiadomo jak górnolotne i tak dalej.
tak, bo jakby czucie energii to jest jedna rzecz i nazywanie tego energią to jest jedno, a drugie to jest czucie i to jest właśnie to, co jest we mnie w ciele. I teraz bardzo często osoby z kompleksami, niskim poczuciem własnej wartości albo nadmiernie analizujące lubią, e, hmm, tak to ja, e, lubią nie dopuszczać swojego ciała do głosu i, i przez to zamykają się kompletnie na to, co może być w ich ciele, co można poczuć z własnego ciała, jak można uruchomić to, co się mm, odzywa w naszym ciele i jak można to rozwinąć.
I przede wszystkim też ten cały taki potencjał tej energii seksualnej, która naprawdę może zasilać różne obszary mojego życia. I właśnie dlatego też dla zakompleksionych, dla tych niedowiarków, dla tych, którzy są na początku, dla tych umysłów ścisłych, mm, które potrzebują takiego wyłożenia kawy na ławę. Rób tak, czuj, obserwuj, co się dzieje. No i dopiero wtedy tak naprawdę zaczyna coś się w nas uruchamiać.